Jeśli chodzi o postępowanie w sytuacjach kryzysowych, ludzie dzielą się na dwie kategorie. Na tych, którzy lamentują i na tych, którzy działają. Do której grupy należysz? I cześć! Witam Was w piątek rano. Jeśli oglądasz to w jakiś inny dzień, to witam Cię równie serdecznie. Przypominam, że premiery u nas zawsze w poniedziałki i w piątki o 8:45. Dzisiaj w pomarańczowej teczce mam taką książkę, którą przeczytałem z przyjemnością już wiele lat temu i zapamiętałem z niej jedną historię, którą chcę Wam przeczytać. Tych historii jest w książce owej bardzo wiele, bo też opisuje ona postać szalenie barwną, legendarną, jednego z największych przywódców biznesowych, liderów, fantastycznych mówców. To jest książka Pata Williamsa z roku 2004, Być jak Rich DeVos. Rich DeVos już zmarł kilka lat temu, ale książka ukazała się wtedy, kiedy był jeszcze emerytowanym założycielem i długoletnim prezesem firmy Amway. Dokonał fantastycznych rzeczy, miał niesamowite życie pełne różnych wydarzeń, spotkań z ludźmi, kapitalnie wpływał na ludzi w pozytywny sposób i o tym jest bardzo wiele w tej książce. Mnóstwo ludzi opowiada tutaj o nim z niekłamanym zachwytem i uznaniem. Więc to nie jest taka typowa laurka, wiecie, dla prezesa. To jest książka, gdzie ludzie naprawdę szczerze chwalą wyjątkowego człowieka. I zapamiętałem z tej książki taki fragment. Posłuchaj. Rozwiązuj problemy tak jak Rich. Ten fragment wiele mówi o tym, jakim on był człowiekiem. Rich DeVos jest tak świetnym przywódcą, ponieważ radzi sobie doskonale nawet z największymi problemami. Jego zdaniem najprostsze rozwiązania są zawsze najlepsze. Paul Kohn, przyjaciel Richa, autor wielu książek i rektor Lee University, wspomina sytuację, która ilustruje tę rzadką umiejętność. Pewnego razu Rich był gościem honorowym naszej uczelni. Wydaliśmy na jego cześć przyjęcie, zapraszając wszystkich wykładowców, pracowników, studentów i innych gości. Gdy wszyscy rozeszli się po sali, częstując się przekąskami i rozmawiając, jeden z nauczycieli zaczął głośno narzekać. Ale tu nie ma widelców. Jak ja mam jeść te małe frankfuterki? I tak gadał i jęczał, aż wszystkim zaczęło się robić nieprzyjemnie.
Rich usłyszał to jego biadolenie i powiedział: zaraz go panu przyniosę. Podszedł do kelnera, poprosił o widelec, po czym podał go nauczycielowi. Ten po prostu wziął i jak gdyby nigdy nic, zaczął jeść. Na swój cichy, subtelny sposób Rich próbował go czegoś nauczyć, ale nie sądzę, żeby facet cokolwiek zrozumiał. Jestem pewny, że w tamtej chwili Rich myślał to samo co ja. Niech ten gość się po prostu zamknie. A jako ekspert w radzeniu sobie z wszelkimi przeszkodami od razu dostrzegł najprostsze rozwiązanie. Trzeba delikwentowi ten widelec podać. Ta krótka anegdota daje nam pewne pojęcie o tym, w jaki sposób Rich stawia czoła trudnościom. Jego postawę bardzo dobrze charakteryzuje następujące stwierdzenie. Pozbądźmy się problemu, znajdując najprostsze wyjście z sytuacji. Wtedy nie miało to dla niego znaczenia, że jest gościem honorowym, VIP-em, który przyleciał swoim prywatnym odrzutowcem. Był problem, a on wiedział, jak go rozwiązać. Nie uważał się za kogoś zbyt ważnego, by podejść do kelnera i poprosić o widelec. Jak ty reagujesz, gdy masz do czynienia z jakimś problemem? Jeśli chodzi o postępowanie w sytuacjach kryzysowych, ludzie dzielą się na dwie kategorie. Na tych, którzy lamentują i na tych, którzy działają. Do której grupy należysz? Pyta Pat Williams w książce Być jak Rich DeVos. No, radzenie sobie z problemami, proaktywność oczywiście, ale jakaż pokora, prawda? Rzeczywiście przylatujesz swoim prywatnym odrzutowcem na wielką imprezę wydaną głównie na twoją cześć, gdzie jesteś gościem honorowym i robisz taki numer jak Rich, prawda? Podchodząc do kelnera i załatwiając problem z widelcem. No to trzeba umieć schować ego do kieszeni i się tak zachować. Piękna lekcja. Poruszył mnie ten przykład i pomyślałem, że ciebie też poruszy. Może i kogoś innego za twoim przykładem też poruszy. Udostępnij tę audioinspirację, żeby komuś innemu też dać do myślenia. Pokora, prawda? Czyli nie myślenie o sobie źle, tylko myślenie o sobie mniej. Bardzo ważna cecha wielkich ludzi. No, niewątpliwie takim właśnie był Rich DeVos. Nie miałem okazji nigdy spotkać go na żywo. Na szczęście jest wiele jego wystąpień i opowieści z jego niesamowitego życia, więc może jeszcze zajrzę do tej książki kiedyś. A tymczasem życzę Ci dobrego weekendu, pięknej wiosny i do zobaczenia w poniedziałek. Trzymaj się, cześć!